W którym z przypadków używanie tempomatu jest najbardziej uzasadnione? A. Podczas jazdy po drogach w terenie górzystym, B. Podczas jazdy w ruchu miejskim, C. Podczas długotrwałej jazdy ze stałą prędkością.
No, tempomat użyjemy najczęściej jadąc autostradą, drogą ekspresową ze stałą prędkością, gdy nie ma konieczności jej co chwilę zmniejszać, zwiększać, więc na pewno takie warunki nie da nam górzysty teren, tak, gdzie tak naprawdę musimy, mamy utrudnione te warunki do pokonywania terenu górzystego. W ruchu miejskim również jesteśmy zmuszeni do hamowań, do przyspieszania swojego pojazdu ze światła na światło, skrzyżowania do skrzyżowania, przejścia dla pieszych, tak, gdzie tak naprawdę nie ma tutaj warunków mowy o używaniu tempomatu, ale już na takiej długotrwałej jeździe ze stałą prędkością, tak, czyli autostrada, droga ekspresowa, jak najbardziej tutaj są uzasadnione wskazania do użycia, więc prawidłowa odpowiedź to będzie odpowiedź C.